Związek Nauczycielstwa Polskiego to najstarszy polski związek zawodowy. Zrzesza nauczycieli, wychowawców, pracowników oświaty i nauki. Działa na rzecz obrony praw i interesów swoich członków oraz wszystkich pracowników oświaty, a także aktywnie uczestniczy w kształtowaniu polskiej oświaty. Powstał 1 października 1905 roku w czasie zaborów w Pilaszkowie koło Łowicza jako Związek Nauczycieli Ludowych, a jego celem była obrona interesów zawodowych nauczycieli, walka o polską szkołę i prawo do nauczania w języku polskim. Stał się on zalążkiem Związku Nauczycielstwa Polskiego. Pierwszym prezesem był Stanisław Nowak. Przywódcy związku utrzymywali kontakt z członkami w dużej mierze za pośrednictwem czasopisma Głos Nauczycielski, który ukazuje się od czerwca 1917 roku. To najstarsze pismo branżowe w Polsce odegrało istotną rolę w jednoczeniu środowiska nauczycielskiego w walce o nowoczesną szkołę, niezależną, finansowaną z publicznych funduszy. Przed I wojną światową związek zapisał wiele chwalebnych kart. Jego członkowie brali udział w ruchu niepodległościowym. Związek może być też dumny z postawy swoich członków, zwłaszcza podczas wojny polsko-bolszewickiej. Udział nauczycieli w tej wojnie docenił sam marszałek Józef Piłsudski w 1921 roku i przyjął honorowe członkostwo związku. ZNP już w 1921 roku utworzył wydawnictwo Nasza Księgarnia, a na początku lat 30. uruchomił nowoczesną drukarnię. W latach 1924-1925 zbudował ze składek członkowskich sanatorium przeciwgruźlicze w Zakopanem, które było pierwszym zakładem leczniczym na świecie wzniesionym przez organizację związkową. W latach 1930-1932 została wzniesiona w Warszawie ze składek siedziba Zarządu Głównego Związku wraz z hotelem i bursą dla uczących się i studiujących w Warszawie dzieci nauczycieli. W okresie międzywojennym nauczyciele zademonstrowali również swoją postawę patriotyczną i obywatelską. 4 czerwca 1939 roku na lotnisku w Świdniku Zygmunt Nowicki, ostatni prezes ZNP w II Rzeczypospolitej, przekazał marszałkowi Edwardowi Rydzowi Śmigłemu samolot RWD-8 ufundowany przez związek, wpłacił także znaczną kwotę na cele związane z obronnością państwa. W czasie II wojny światowej ZNP działał w podziemiu jako tajna organizacja nauczycielska, która była częścią polskiego państwa podziemnego i stanowiła formę oporu wobec okupanta. Jej głównym celem stało się zapewnienie Polakom edukacji przez organizowanie i prowadzenie konspiracyjnego nauczania oraz kształtowanie patriotycznej postawy i podtrzymywanie ducha narodowego. Nauczyciele tajnego nauczania płacili za swoje zaangażowanie często najwyższą cenę. Aresztowani przez Niemców ginęli w katowniach gestapo. Tajnym nauczaniem objęto ponad 1,5 miliona dzieci oraz ponad 100 tysięcy uczniów szkół średnich oraz studentów. Spośród około 20 tysięcy nauczycieli działających w TON blisko 50% poniosło najwyższą ofiarę. Tajna Organizacja Nauczycielska, wyjątkowa w swej skali oraz zasięgu, stanowiła ewenement na skalę światową. Żaden inny kraj europejski nie miał tak heroicznej karty w dziejach oświaty jak ta, którą zapisała Tajna Organizacja Nauczycielska. Sekretariat Zarządu Głównego ZNP postanowił ustanowić dzień 26 października każdego roku Dniem Pamięci o Tajnej Organizacji Nauczycielskiej. Po wojnie ZNP był zaangażowany w odbudowę szkolnictwa, dokształcanie kadry nauczycielskiej, rozwój działalności socjalnej i kulturalnej. Podjął trudną walkę o poprawę warunków pracy i życia, prowadził różne formy kształcenia i doskonalenia zawodowego nauczycieli. W 1952 roku ustanowiono odznaczenie zawodowe Medal Komisji Edukacji Narodowej, o który wnioskował ZNP. 13 grudnia 1981 roku w związku z wprowadzeniem stanu wojennego działalność Związku Nauczycielstwa Polskiego została zawieszona. Pod koniec 1982 nastąpiła jego reaktywacja po wprowadzeniu ustawy Karta Nauczyciela uchwalonej 26 stycznia 1982 roku i stanowiącej fundamentalny akt prawny w polskim systemie edukacji, regulujący prawa i obowiązki nauczycieli oraz pracowników pedagogicznych. To ZNP odegrał kluczową rolę w doprowadzeniu do uchwalenia tej ustawy. Związek odegrał ważną rolę w transformacji ustrojowej, uczestnicząc m.in. w obradach Okrągłego Stołu i reformując swoją działalność, włączając się w przemiany społeczne i oświatowe. Podkreślając ciągłość tradycji, wydano pamiątkową odznakę dla członków TON, a w 2000 roku w Warszawie odsłonięto pomnik nauczycieli tajnego nauczania. 2 lata później ZNP we współpracy z Ministerstwem Edukacji Narodowej zainicjował konkurs Nauczyciel Roku. Dzisiaj Związek Nauczycielstwa Polskiego walczy o powiązanie wynagrodzeń nauczycieli z przeciętnym wynagrodzeniem w gospodarce poprzez obywatelski projekt ustawy Godne płace i wysoki prestiż nauczycieli. Broni interesów wszystkich pracowników oświaty i praw związkowych. Obecnie zrzesza ponad 200 tysięcy działaczy. ZNP jest członkiem Międzynarodowej Federacji Związków Nauczycielskich i Światowej Federacji Nauki. Związek Nauczycielstwa Polskiego na Ziemi Słubickiej rozpoczął swoją działalność od maja 1945 roku, kiedy przybyli tu nauczyciele związkowcy, zastając budynki szkolne zdewastowane, wymagające odbudowy. Zniszczenia wojenne, brak bazy oświatowej rekompensował zapał i entuzjazm osiedleńców. Pierwszym przewodniczącym związku został Hugo Dasdorf-Ogarski. Kolejnymi prezesami byli Anna Ośniańska, Antoni Masło, Aleksy Łukaszewicz, Adam Soplica, Władysław Jagiełłowicz, Jan Bukalski, Bronisław Leszczyński, Teresa Rukawicznikow, Leszek Jaworek, Stanisław Woronowicz, Maria Lisiewicz. Od 2006 roku do chwili obecnej pełni tę funkcję Weronika Bursztynowicz.
Oddział ZNP w Słubicach w chwili obecnej liczy 227 członków w 15 ogniskach. Swoją działalność opiera o dwie aktywne sekcje: nauczycieli, pracowników administracji i obsługi oraz emerytów i rencistów. Zarząd oddziału działa w nowocześnie wyposażonym biurze przy ulicy Piłsudskiego 4. W skład zarządu oddziału ZNP w Słubicach w kadencji 2024-2029 wchodzi 14 osób. Prowadząc działalność statutową i wewnątrzzwiązkową, zarząd oddziału ZNP kładzie nacisk na pomoc i rozwiązywanie problemów bytowych członków. Bardzo dobrze funkcjonuje pomoc prawna, również online. Interesy nauczycieli, pracowników oświaty oraz przyszłość szkół i placówek oświatowych są priorytetem i walka o nie toczy się do końca. Przykładem są obronione szkoły w Kunowicach i Golicach. Od chwili, kiedy zostały uratowane w 2010 roku, szczególnie szkoła w Kunowicach została rozbudowana, a jej dalszy rozwój infrastruktury jest w trakcie planowania. W odpowiedzi na naruszenie praw pracowniczych związek podejmuje zdecydowane działania protestacyjne, włączając w to organizację strajków, manifestacji i pikiet. Było ich wiele. Ostatni wielki strajk ogólnopolski w oświacie odbył się w dniach od 8 do 27 kwietnia 2019 roku.
W dniu dzisiejszym, tak jak w całej Polsce, rozpoczął się ogólnopolski strajk nauczycieli i pracowników oświaty. W Słubicach do strajku przystąpiło 19 placówek.
Na chwilę obecną wszyscy, którzy pojawili się w pracy, bo niektórzy zaczynają pracę o godzinie 10, niektórzy o 9, inni o 12. Te osoby, które się pojawiły w pracy, biorą udział w strajku.
Zdecydowana większość nauczycieli bierze udział w strajku. Uczniowie rano nie przyszli do szkoły, nie odbywają się lekcje.
Miałam nadzieję, że praca nauczycieli będzie doceniona i się rząd ze związkami dogada, ale zawiodłam się.
Zarząd oddziału ogromny nacisk kładzie na działalność patriotyczną. Celebruje rocznicę ZNP oraz aktywnie uczestniczy w obchodach rocznic państwowych. 22 października 2010 roku na cmentarzu komunalnym w Słubicach uroczyście odsłonięto pomnik pionierów szkolnictwa, nauczycieli i wychowawców oraz pracowników oświaty powiatu słubickiego.
21 października 2013 roku w Collegium Polonicum w Słubicach wręczono uroczyście oddziałowi w Słubicach najwyższe związkowe odznaczenie – Złotą Odznakę ZNP za szczególne osiągnięcia w działalności związkowej, społecznej, oświatowej i naukowej. W marcu 2021 roku na wniosek Słubickiego Oddziału Związku Nauczycielstwa Polskiego miejscy radni zdecydowali, że nowo powstałe rondo u zbiegu ulicy Obozowej i drogi wojewódzkiej nr 137 otrzyma imię Tajnej Organizacji Nauczycielskiej. A 7 października 2021 roku nastąpiło uroczyste odsłonięcie tablicy z nazwą tego ronda. Dnia 21 października 2025 roku nastąpiło uroczyste odsłonięcie tablicy pamiątkowej poświęconej nauczycielom i pracownikom oświaty z okazji 120. rocznicy powstania Związku Nauczycielstwa Polskiego i 80. rocznicy działalności oddziału ZNP w Słubicach. Zarząd oddziału prowadzi działalność promocyjno-edukacyjną. Wspólnie z telewizją Horyzont TV Słubice zrealizowano filmy dokumentalne pod tytułem Związek Nauczycielstwa Polskiego na ziemi słubickiej, 82. rocznica powstania Tajnej Organizacji Nauczycielskiej oraz Związek Nauczycielstwa Polskiego wczoraj i dzisiaj. Działalność związkowa to również promocja, czyli kształtowanie właściwego wizerunku związku przez gromadzenie dokumentacji działalności. Zarząd oddziału wypełnia funkcję międzyzakładowej organizacji związkowej wobec pracodawców objętych działaniem oddziału. Współdziała z dyrektorami szkół i placówek oświatowych, z organami jednostek samorządu terytorialnego, z kuratorium oświaty. Związek otacza szczególną opieką młodych nauczycieli, a przy oddziale słubickim od 23 lat działa społeczny punkt informacyjno-konsultacyjny do spraw awansu zawodowego. Bardzo dobrze układa się współpraca z Państwową Inspekcją Pracy, społecznymi inspektorami pracy i z Pracowniczą Kasą Zapomogowo-Pożyczkową. Dla zasłużonych działaczy ZNP występuje o nagrody, medale, odznaczenia związkowe i państwowe. Wzorcowo układa się współpraca z Okręgiem Lubuskim i Zarządem Głównym ZNP, z Radą Wojewódzką OPZZ. Zarząd organizuje wywiady z działaczami związkowymi oraz interaktywne konferencje na temat sytuacji w oświacie, spotkania otwarte dla pracowników z przedstawicielami władz samorządowych i najwyższych władz związkowych. Z prezesem ZNP Sławomirem Broniarzem, wiceprezesami Zarządu Głównego ZNP Grzegorzem Gruchlikiem i Krzysztofem Baszczyńskim. Kilkakrotnie odwiedzili oni Słubice, a prezes ZNP występował w naszej lokalnej telewizji. W wyniku swoich działań organizacja pozyskuje coraz więcej sojuszników i współpracuje z różnymi organizacjami i stowarzyszeniami działającymi na terenie gminy i powiatu słubickiego, z instytucjami oraz mediami. Angażuje się w społeczne inicjatywy.
Przedstawiciele zarządu oddziału biorą udział w uroczystościach i spotkaniach organizowanych przez placówki oświatowe i nie tylko. Są członkami komisji. Związek obejmuje honorowym patronatem i sponsoruje nagrody na różnorodne konkursy dla dzieci i młodzieży oraz pracowników oświaty. Istotną rolę stanowi integracja środowiska, w tym działalność kulturalno-oświatowa i turystyczno-szkoleniowo-sportowa, w ramach której organizowane są świąteczne spotkania, warsztaty, wyjazdy na wydarzenia artystyczne, imprezy muzyczne, wycieczki krajowe i zagraniczne, pikniki. Członkowie chętnie udzielają się w różnych dyscyplinach sportowych i biorą udział w zawodach organizowanych przez ZNP na różnych szczeblach.
120. rocznica powstania Związku Nauczycielstwa Polskiego i 80. rocznica działalności oddziału na ziemi słubickiej to doniosłe jubileusze. Podkreślają one kluczową rolę związku w rozwoju polskiej oświaty i społeczeństwa. Historia ta jest świadectwem długiej drogi, pełnej wyzwań, sukcesów, ale jest też naszym kompasem na przyszłość. Wymaga to odnowionych sił i niezłomnej determinacji. Dziękujemy wszystkim, którzy z nami razem tworzyli tę historię i nadal ją piszą.
Pojedynczy człowiek jest jak pojedyncza kropla deszczu. Razem tworzymy ocean.